A oto przed wami rzeźba fistach lub jak można go nazywać SCP-173, czyli oczywiście rzeźba fistach bądź orzech. Jest to po prostu orzech. Nie, nie, nie jest to orzech, jest to po prostu rzeźba. Jest to rzeźba pomalowana oczywiście farbą w sprayu. Jak widzimy, obiekt ma na sobie ciemną, czerwoną i zieloną farbę. Tak! To jest fistach. To jest orzech. To jest rzeźba. Jest to rzeźba klasy Euclid. Jest to po prostu rzeźba. Tak, to jest rzeźba. Jest to ogólnie chyba jeden z najbardziej znanych SCP, ponieważ, no, jak widzicie, jest to ładny obiekt, może, albo w sumie, no, czekaj, gdzieś tu, muszę cię uchwycić twoją dozę, tak. Patrzę się na niego mrugając, więc to nie wróży nic dobrego. Hihi, dobra, i robimy coś takiego, że no, robimy. Więc obiekt nie posiada palców, nie posiada on również twarzy, choć no po prostu jest to rzeźba pomalowana farbą i w sumie farbą w sprayu. I w sumie jeszcze tu widzicie go, że sobie stoi. Ale jest więcej fistachów, które chciałbym wam teraz przedstawić. A oto przed państwem prezentuje się rzeźba. Tak. O kurczę, nie, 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 nie. To jest chyba trochę taka bardziej rzeźba. Tak bardziej, o kurczę, co to było? Co to było? Aha, słuchajcie, zapomniałem wspomnieć, że zrobiłem sobie takie wyzwanie, myślę, że nawet fajne, a mianowicie dzisiaj jest wtorek. Czekajcie, wtorek? Tak, dzisiaj jest wtorek i po prostu, jako iż dziś jest wtorek, co to? O nie, co znowu on? Albo nie, dobra, chwilkę to pobędę, ale powiem tylko, że skoro dzisiaj jest wtorek, to ogólnie zrobiłem sobie takie wyzwanie, że skoro dzisiaj jest wtorek, no nie, to spróbuję przez 2 tygodnie codziennie nagrywać filmy, czyli jutro będzie film, w czwartek będzie film, w sobotę będzie film, w niedzielę też będzie film. Przez 2 tygodnie do następnego wtorku będę robić filmy i to jest takie trochę wyzwanie, ale myślę, że opłacalne. Dlatego może dzisiaj jest film, więc dobra, to chyba tyle. Okej, patrzymy, co tu on tu jest. Tutaj jest. Cześć, kolego! Spadamy! Albo nie, przyjrzymy mu się bardziej. Siemasz? Nie zrobisz mi nic, co nie? Lepiej zrobisz, może nie, nie wiem. Ja od ciebie idę. Tylko dlatego cię tu odsłoniłem. Spadamy stąd, spadamy! Okej, nie wiem, czy coś zrobię, nie wiem, jak to się zrobi. Nie wiem, co się zrobi. Dlatego słuchajcie, to był szybki filmik. Jutro będzie dłuższy, w środę będzie dłuższy, po prostu będą dłuższe. A więc słuchajcie, to było o rzeźbie, to było 173 i widzimy się w następnym odcinku. Do widzonka.